Jo, hej, cześć, siemandero ludziska, jestem JaVnart i to was w kolejnym odcinku na tym kanale. Witam was z powrotem w Minecraft Przygoda V2. I tak jak pewnie możecie słyszeć i zobaczyć, poza odcinkiem zrobiłem sobie portal do Endu, kilofem diamentowym, który niestety się zniszczył. Ale nakopałem też trochę żelaza, co daje nam możliwość pójścia do Netheru dobrze uzbrojonym. Czyli robimy tak. I teraz, żeby nie było, robię tak. I teraz jesteśmy na łatwym. Ale jeszcze przed pójściem do Netheru, no właśnie by się zbroję przydało zrobić i no zbroję zrobić sobie. I musimy sobie chwilę poczekać, aż się nam narobi irona, co daje nam możliwość, żeby sobie zrobić w tym momencie jedzenie, bo jedzenie jest nam też bardzo potrzebne. Czyli zrobimy sobie mieczyk. Jako iż nakopałem sobie dużo żelaza. Bardzo dużo, myślę. Wystarczająco, aby pójść do Netheru. Teraz trzeba będzie trochę świnkusów pozabijać. Jak już to zrobimy, to będzie prościej, bo będziemy mieli żarcie i nie będziemy musieli się zatrzymywać. Kurczaki też sobie tam po... Bo one też dają mięso, co prawda bardziej trujące, lecz zawsze coś. Propsy będą. Dobra, wracamy już, bo już tam wszystko uciekło. Więc skoczmy przy okazji do wody, bo może tam może być statek. A raczej na pewno może być statek. Dobra. Na główkę skaczemy. Delfin. Delfina myślę nie będziemy zabijać. Masz kompanię. Ale za to rybki. Łopanie. Ale żeśmy speeda dostali. Za to rybki bym sobie upolował. To jest bardzo dobre źródło pokarmu. Dlatego sobie je weźmiemy, żeby później się nie musieć tak żarciem męczyć. A pod wodą się ciężko walczy. Dobra, kolejna rybka do kolekcji. Na razie myślę, że tyle wystarczy, bo jeszcze musimy i tak iron przepalić. Dobra, rzućmy pochodnie, może podniosą. To byśmy szybciej do lądu dopłynęli. I tak myślę, żeby sobie tutaj mostek zrobić, to byśmy sobie tutaj mogli na głębszej wodzie ryby łowić. Uważam, że jest to dobry pomysł bardzo. I owca. Dobra, owca też jest bardzo ważna na łóżko. Ponieważ jak już teraz zaczynamy grać na łatwym, to będziemy już normalnie atakowani przez moby, więc warto je sobie zrobić, żeby w nocy zawsze móc iść spać. Dobra, bez zbędnego gadania wracamy sobie do domu.
16 żelaza tutaj na nas czeka, to jest bardzo dobry wynik. Więc tak, na pewno ja bym zaczął od kilofa. Kilof. I przy okazji zrobiłbym też chesta. Cześcik na itemy, mam tutaj dużo śmieci. Dobra, to. Trochę drewna. Dobra, świetnie. Więcej żelaza dla nas. Teraz myślę, żeby sobie zrobić najważniejsze części armoru. Zacznijmy sobie od nogawic oraz kolejnego żelaza. No, tak uzbrojeni możemy ruszać powoli. Dobra, niech to się tutaj robi. A my w tym czasie lecimy do... Jeszcze chwila, mam pomysł. Zróbmy sobie trochę płytek, żeby móc ich też używać. Dobra, chodźmy więc. I zobaczymy, gdzie się zrespimy. Dobra. Od razu obok kwarcu, to kwarc będziemy zbierać. Kwarc jest dobrym środkiem expa. I żeby się nie zgubić, nie będziemy się zbytnio oddalać. No, w śmietniku się zrespiliśmy takim trochę. Ale nakopałbym sobie trochę materiałów. Tutaj mamy dobry dostęp do złota przez pigmeny. Jak wejdzie 1.16, to zmienię wersję, to będziemy mogli się od razu tradować. No tak jak już mówiłem, kwarc jest bardzo dobrym złożem expa, więc pozbieramy go dużo. Plus do tego jest bardzo ładnym materiałem, który będzie można użyć do możliwych przyszłych budowli. No i się właśnie po to przyda bruk. Dobra, nakopmy sobie glowstone'a także. Ale wyspnijmy się tu. Idzie dobrze. I jest bardzo dobrze swoją drogą. Wręcz pięknie. Idziemy jak burza, wręcz bym powiedział. Tu nie będziemy całego kwarcu zbierać. Dobra. Już ostatnie dwie albo jedna. O! Mamy pod ręką, więc z tego też sobie skorzystamy. Byle żeby nie zginąć tutaj, bo to bardzo łatwe jest. Dobra, myślę, że tyle nam wystarczy na razie. Pozbierajmy sobie jeszcze. O kurde. Naprawdę, żeby nie spaść.
Dobra, jak tam stoimy z materiałami? Bardzo dobrze. Nie, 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 to bierzemy ze sobą. Przykro mi. Ty tutaj zostajesz w moim ekwipunku. Ale żeśmy pominęli tego. Dobra. Ruszamy. Wracamy do domu. Może dobrze by było. Nazbieraliśmy tego, co było trzeba. O nie. Teraz to już musimy wracać do domu. I swoją drogą, jeszcze przed powrotem, zrobimy sobie tutaj takie prowizoryczne, jak to NoLife robi teraz w swoich odcinkach. Aby moby mu się nie respiły, bo moby się na płytkach nie respią. To jest przydatna wiedza. A ja o tym na przykład nie wiedziałem, mimo że w Minecrafta gram już dosyć długo. Znaczy pewnie mógłbym się tego domyślić i tym, że na takim pewnym skyblocku mi się nie respiły, ale jakoś nigdy nad tym się nie zastanawiałem. Dobra, wracamy do siebie. Jesteśmy więc. Przy okazji odłożymy trochę rzeczy do skrzyni. Dobra, jest bardzo dobrze. W tym czasie, tam jak była owca, to może dalej jest. To moglibyśmy ją iść upolować. O kurde, o nie. Zło wcielone, szkieletor. Ale mamy full prawie armor, więc bez problemu. Oj, panie ogórku. Ładnie to tak straszyć. I gunpowder. Dobra. Lecimy na owcę, która tu była. Aj. Karamba. O! Dzień dobry. Uuu. Dzień dobry. A nie waż mi się tu wybuchać. A, okej. Tak, jak masz mi pomagać, to sobie wybuchaj, ile tam sobie chcesz właściwie. Dobra, wracamy do domu się przespać szybko. Bo to też jest bardzo problematyczne. Więc żeby nie zginąć od potworów, trzeba się szybko ruszać, być żwawym. Ach, te problemy z wymową. Dobra, całe żelazo już się zrobiło. Zamykamy drzwi. Aby do nas na pewno nie strzelały. A z tym proszę iść mi stąd. Dobra, zrobimy sobie czarną poduchę. A, mhm.
Dobra. Czarną poduchę. Co jest? Co jest? To musi być teraz jednego koloru? O kurde, ale zrobili. To nie wiedziałem. Akurat się na złość zrespiła taka innego. A kurde, no. Dobra, może najpierw się najemy, zanim pójdziemy. To się bardziej opłaci. Nie chcę kurczaka jeść, bo kurczak jest zły. To. Dobra. Ruszamy swoją drogą do... Po owce. Albo po pajęczynę. Kto jak tam chce. No panie, proszę do mnie nie nawalać, co? Bo jak ja panu zaraz tam po głowie dam, to będzie pana bardzo bolało. Kurde, tu ile potworów się narobiło. Ta górka to jest jakieś legowisko. Ty, bo my tu zaraz zginiemy. Dobra, giniemy, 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 giniemy. Krucji. No wy sobie chyba żartujecie, to jest łatwy. Dobra. O Jezus Maria. Ale ja jestem... Naprawdę, nie potrafię przeżyć chwili. Jak na złość to się łóżko nie zrobiło. No jak tak można, no. No panie, no proszę się ogarnąć. Owcy jednej zabrakło, bo nam się jak na złość drugiego koloru zrespiła. Bo pierwszy raz się nie cieszę, że coś mniej rzadkiego się... Znaczy mniej częstego. Nie, dobra, mi wystarczy tych przygód na dzisiaj. Albo na teraz. Dobra, ja już chyba wolę jednak w Netherze siedzieć. Bierzemy ze sobą żarcie i uciekamy. A, dzień się robi. To lepiej, ale dalej słabo. Kolejny. Jezu, to spokojowy, przypominam, znaczy łatwy. Easy. One nie biją tak dużo, ale... Kurde. Naprawdę, ich tu była cała armia. No i kolejne dwa.
No i to są walki, nie jakieś tam PvP. Turniej o 1000 zł. 15 poziom, no ślicznie. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie. I tak jeszcze na marginesie, jakby ktoś z kilku moich oglądających miał opcję wpłacić pieniądze na Brzydka 16, no to by było bardzo miło. To jest akcja do pomagania naszym polskim lekarzom, ponieważ w Polsce brakuje funduszy na walkę z koronawirusem, sprzęt, ogólnie. To fajnie było, gdybyście wspomogli, nie macie 5 zł, to rzućcie chociaż złotówkę. Ale dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, pa.